Cześć wszystkim. Eee, witamy Was serdecznie po raz trzeci, jeśli chodzi o odsłonę e, na temat stawów.
Cześć znowu.
W drugim odcinku rozmawialiśmy o, głównie o przyczynach e, powstawania problemów, e, właśnie problemów ze stawami między innymi. Natomiast teraz w tym odcinku, w trzecim i już ostatnim, postaramy się, żeby był wyjątkowo krótszy niż te poprzednie.
Aha, aha, bo mi, mówiliśmy o bonusie, że otrzymacie może bonus dzisiaj, będzie krócej, bo po, wytrzymaliście dwa poprzednie, pierwszy był krótszy, drugi już był dłuższy, to teraz stwierdziliśmy, że złapcie nas, czy my to damy radę.
Tak,
To jak nasz, mój przyjaciel Arek, Irokez Sława dawny, yy, który lubi kląć, i powiedział w jednym odcinku, w takim wywiadzie ze mną, że słuchajcie, dziś nie będę klął. Ja wtedy faktycznie Arek obiecał i mówię, złapcie, złapcie go, złapcie go. No i wytrzymał do końca, ale oczywiście podkreślił na koniec po swojemu.
to ja tym razem będę robił wszystko, co w mojej mocy, żeby stopować mojego tatę.
Skrócić. Tak.
<laughs> E, Ci, którzy go znają, wiedzą, że jak zacznie opowiadać o rzeczach, które uwielbia, to ciężko go zatrzymać, także <laughs> zobaczymy, jak sobie poradzimy. W każdym razie w tym odcinku mieliśmy Wam omówić i opowiedzieć troszeczkę w ogóle zasady stosowania tego programu, o którym cały czas opowiadamy.
Hmm?
Więc tak na dobrą sprawę dokładnie te zasady można przedstawić w pięciu podstawowych punktach.
Jak pięć palców.
Także jak pięć palców na, na dłoni. E, więc od czego zacząć? Pierwsza podstawowa e, sprawa e, to wprowadzenie, zaprowadzenie równowagi kwasowo-zasadowej w organizmie, tak?
Tak jest.
Czyli, dosta- czyli dostarczenie temu organizmowi odpowiednich miner- składników mineralnych, e, pierwiastków śladowych, tak?
Odkwaszenie organizmu. Tak. Tak jest.
Więc e, myślę, że tutaj e, mój tato z chęcią rozwinie, tak?
Nie, to poleci akurat wszystko. Najpierw wymień, a później będziemy wracać do tego.
Okej, dobra. Więc e, to jest jako punkt pierwszy. Drugi punkt, e, bardzo ważna rzecz, nawodnienie organizmu, tak? E, czyli to, o czym w sumie już mówiliśmy.
Drugi palec.
E, za chwilkę możliwe, że jeszcze troszeczkę to rozwiniemy. E, trzecia rzecz, e, zadbanie o pracę trzustki, regulację poziomu insuliny. E, też bardzo ważne.
Cukru.
E, tak, cukru. E, kolejna rzecz, czwarta, e, zadbanie o florę bakteryjną jelit, tak? E, bo osiemdziesiąt procent naszej odporności to, to jelita.
Tak jest. Jelito. I jelita decydują o tym, jak funkcjonują nasze stawy, ale również układ nerwowy.
Mhm. I e, piąty punkt,
Naczynia.
Właśnie, Boże, naczynia krwionośne, dokładnie. Chodzi o oczyszczenie i zadbanie o regenerację naczyń krwionośnych, tak? Więc e, zobaczcie, pięć rzeczy, e, pięć prostych zasad.
I trzymamy zdrowie w garści, jeżeli tych pięć rzeczy podstawowych jest spełnionych. To jest podstawowy warunek zdrowia i sprawności. Wszystko. Enough.
Dokładnie, więc e, myślę, że brzmi to bardzo prosto. E, a jak prosto, to zaraz się dowiemy e, troszeczkę szerzej.
<laughs> Tak. A więc słuchajcie, już wcześniej mówiliśmy w odcinku pierwszym, drugim, jest siedemnaście filmików na temat zakwaszenia, odkwasić organizm, czyli zmniejszyć poziom toksyn w organizmie i dostarczyć składniki do, w przypadku stawy, stawów do odbudowy mazi stawowej i chrząstek, żeby mieć je czym regenerować. A więc odpowiednie minerały w odpowiedniej postaci, na przykład węglany i cytryniany, które wchodzą do wnętrz komórek, ale nie będę tego tematu rozwijał, bo to nie ma sensu. Odkwaszenie, zadbanie o równowagę kwasowo-zasadową płynów międzykomórkowych. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, na odwodnienie organizmu. Drugi, w drugim odcinku dużo na ten temat żeśmy powiedzieli.
Mhm.
Czysta woda. Nie soki, nie kawa, nie herbata. W herbacie, w sokach, w kawie nie pierzemy majtek, biustonoszy, koszul naszych. I tak samo nie powinniśmy myć organizmu, kąpać się w kawie, herbacie.
Ile tej wody dziennie powinno być?
Dobrze byłoby przeciętnie to jest półtora, dwa, dwa i pół litra wody. Tam mniej więcej jest taka norma, powiedzmy no, na kilogram masy ciała. Wygooglujcie sobie, poszukajcie. Wszystkiego wam nie, nie podpowiemy. Praca, <laughs> odróbcie własne lekcje. My podpowiadamy, inspirujemy, szukajcie i przy okazji nie wierzcie w żadne nasze słowo. Zweryfikujcie to, co mówimy.
Niektórym może się wydawać, bo zwykle nie przywiązy-, nie przy-, część ludzi nie przywiązuje w ogóle wagi do picia wody.
Tak.
Zapominamy po prostu o tym w ciągu wszystkich czynności, jakie codziennie wykonujemy, więc wydaje się, że wypicie półtora litra czy dwa litry wody to jest niemożliwe.
Tak. To jest niemożliwe.
Jak można tyle wypić, nie?
Tak.
Myślę, że niektóre inne substancje przechodzą troszeczkę łatwiejsze, łatwiej nam się wypija.
Łatwiej. <laughs> Cztery piwa, e, <laughs> siedzimy, gadamy, cztery piwka, tak? Czyli dwa litry piwa, tak?
Dokładnie. Więc tutaj bardziej chodzi o to, żeby regularnie, w regularnych odstępach, nawet małymi ilościami wypijać tą wodę i można jej wypić znacznie więcej.
Tak. Tak.
Ja osobiście, kiedy e, zacząłem stosować ten program, e, wypijałem dziennie nawet cztery litry wody e, i nie było to niemożliwe.
Tak.
Robiłem to bez problemu. E, oczywiście e, pewne skutki tego były. Musiałem co dwadzieścia minut, co pół godziny.
Bardzo niehigieniczny zabieg.
E, tak, dokładnie.
Siusianie.
Strasznie.
Miałem taką, <laughs> słuchajcie, kuracjuszkę, która właśnie miała problemy z, z Z postępami w tej kuracji wspomagającej coś nie, nie szło tak jak trzeba. No i Boże, o co tu chodzi? No ona mówi, że wszystko stosuje tak jak trzeba. Ja się wtedy nauczyłem jeszcze na paru innych ludziach, że nie wszystko to, co nam mówią ci nasi kuracjusze, to jest zgodne z prawdą. Oni nawet w to wierzą, że, że mówią prawdę. No i doszło do <laughs> tego, że ona w ogóle wody nie pije. Dlaczego pani wody nie pije? Bo jestem w pracy, a to później trzeba siusiać i to jest taki niehigieniczny zabieg. To mówię, wkładki pani nosi, no. No rozumiecie? Niehigieniczny zabieg. Przecież musimy płukać organizm, a więc dobra, woda.
Dokładnie.
Teraz odwrócimy, bo tam naczynia były na końcu, teraz przeniesiemy je na trzeci punkt.
Mhm. Tak, zadbanie o naczynia krwionośne, które mamy przez różne czynniki zawalone, tak więc chcemy je oczyścić, zregenerować, tym bardziej, że ich mamy całkiem sporo, ile tam, ze sto sześćdziesiąt tysięcy chyba, nie?
Mhm. Tak. O, słuchajcie, to w takim przeciętnego, dorosłego człowieka, tak, włosowate, wielokrotnie cięższe od włosa, to jest około, obliczenia są z około stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, czyli trzy i pół długości równika.
Licząc te wszystkie naczynia włosowate, najdrobniejsze.
To jest masa.
U każdego z nas, u osoby dorosłej, tak?
Tak. I tymi naczynkami, wyobraźcie sobie, to niby serce ma przepompować. Przepompować i, i, i czyli wepchnąć i zassać. To nie jest tak, że to serce akurat to robi. To jest masa innych mechanizmów fizycznych również zjawisk, ale to już mniejsza z tym, <laughs> jak to się odbywa. Jest taki wędrujący potencjał elektryczny i dlatego jesteśmy cudem, kochani, cudem, cudem stworzenia. Ale w każdym razie tymi milio-, tymi tysiącami kilometrów krew po prostu się przeciska, tak? Dostarcza tlen, składniki pokarmowe, zabiera składniki, po prostu substancje odpadowe, między innymi nerki, wątroba, oczyszczają to wszystko. Wątroba, największa fabryka utylizacyjna, wykonuje najgorszą pracę w organizmie. Nerki to samo. Dlatego wątroba i, wątroba i nereczki, no to tego trzeba zaczynać jeszcze, powiedzmy trzustka, dodatkowo, oczywiście wszystkie narządy są ważne, ale to jest taka, jak mówi jeden z profesorów rosyjskich, trojka.
Mhm.
Trojka, od tego zależy po prostu zdrowie naszego organizmu. A więc naczynia krwionośne, tak?
No tym bardziej, że skoro naczynia włosowate są takie cieniutkie, to jeśli będą chociaż odrobiną e, jakichkolwiek złogów przytkane, to one już nie pracują, tak?
Dalej. Mhm. Mhm. Tak. Przytkane, to już tam obu, obumierają, tak.
Więc to krążenie po prostu e, jest coraz słabsze, tak?
I, tak. Tak. Słabsze.
E, dobra, więc e, to jeśli chodzi o krążenie.
Tak.
E, kolejna rzecz, e, regulacja pracy trzustki.
Trzustka. Tak. Czyli poziom cukru, insuliny.
I wyrów... Mhm.
Ale od pracy trzustki zależy też jakość trawienia. Bo jeżeli mam zakwaszony organizm, czyli kwasicę metaboliczną niskiego stopnia, permanentną, wieloletnią, to okazuje się, że trzustka, bo trzustka, słuchajcie, dostarcza, bo to jest, powiedzmy tak, buźka, przełyk, żołądek, jemy mięsko na przykład. Namawiam w ogóle do niejedzenia mięsa, to jest inna sprawa. No ale przykładowo zjedliśmy mięso, jakieś białka w ogóle, tak? Więc kwas solny tnie te wszystkie łańcuchy białkowe na krótsze części, odbywa się tutaj trawienie. No i pH tych, tego soku żołądkowego to jest półtora, dwa, dwa i pół w zależności od, od pokarmu.
Mhm.
I później ta cała bardzo kwaśna, to jest potwornie kwaśna masa, przesuwa się do dwunastnicy. To jest początek jelita, jelita, całego systemu jelita. Mówi się jelita lub jelito.
Mhm.
A więc y, dwunastnica, jelito cienkie i później jelito grube. I te, tam jest też y, esica, takie inne historie. Nie, to, to w tej chwili nie jest ważne. I teraz ta cała masa przesuwa się do dwunastnicy, ależ, ale nie może być tak, że całe jelito zostanie e, poparzone niejako kwasem tym solnym, tą mieszanką.
Mhm.
Zwróciliście już uwagę, że ja tu się nie bawię w jakieś medyczne terminy, tylko mówimy tak sobie, po prostu rozmawiamy normalnym językiem.
No nie o to w tym chodzi, chodzi o to, żeby to było zrozumiałe.
Kolok, pewne kolokwializmy, żeby to zrozumieć. I teraz w dodatku dalsze całe trawienie tu się ma odbyć, początek trawienia w dwunastnicy, ale do tego potrzebne są enzymy zasadowe, więc trzustka podaje enzymy, trypsynę, chymotrypsynę, nie tylko. I te enzymy są wysoko zasadowe po to, żeby zneutralizować tą wysoką kwaśność tej całej mieszanki, która trafi z żołądka. Jeżeli organizm jest zakwaszony, trzustka pracuje nieprawidłowo, nie wytwarza enzymów o odpowiedniej, odpowiednim pH, więc nie następuje prawidłowe strawienie, w ogóle dochodzi do niestrawności permanentnej, wieloletniej, czyli tak zwanej dyspepsji. A jak coś nie jest strawione, to nie jest przyswojone przez organizm. A jak nie przyswoimy, to wydalimy. Ale jak nie przyswoimy, to jesteśmy głodni, tak? Komórki są głodne. Więc do czego to prowadzi? Do tego, że organizm ma, ma y, deficyt składników pokarmowych, chce nam się jeść. Więc jemy. Jemy, jemy, zanieczyszczamy organizm. Przy okazji tyjemy, przy okazji dochodzi do powstania chorób autoimmunologicznych na bazie tego, że jest dyspepsja, czyli niestrawność. Wieloletnia niestrawność. Czym spowodowana? Tym, że trzustka nieprawidłowo pr- pracuje. A dlaczego trzustka nie, pra- nie pracuje prawidłowo? Bo pH jest niewłaściwe organizmu i to e, wpływa na pracę trzustki.
Rozumiecie, jakie to jest błędne koło? Jedno za drugim.
Wszystko się zazębia.
Wszystko się po prostu zazębia. Dobra, trzustkę, poziom insuliny, cukru już tu regulujemy, dobra. I co jeszcze?
I jelita, czyli podstawa.
Jelita. Podstawa zdrowia, podstawa funkcjonowania stawów, podstawa e, funkcjonowania naszego układu nerwowego. osiemdziesiąt procent mocy odporności to są jelita, bo w jelitach między innymi tak zwane kępki Peyera produkują e, pewne limfocyty, a limfocyty to są te, te komóreczki, które każdego przeciwnika, każdy patogen załatwiają i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
No nie? Przepraszam za taką drastyczność. No. Zostało mi z dawnych czasów. Wybaczcie mi to. <laughs> No i w każdym razie takich pięć palców. Jeżeli to zrobimy, doprowadzimy organizm i dożywimy komórki, a dożywiamy w ten sposób również komórki w ten sposób, bo tam mamy odpowiednie produkty, to pięć palców i trzymamy zdrowie w garści. Słuchajcie, mamy rewelacyjne rezultaty. I sprawa załatwiona. Oczywiście do tego nie ma tak, że coś jest pciąg i tak dalej. Trzeba zmienić sposób myślenia o sobie samym. Kim jesteś? A jesteś cudem natury. Spójrz nawet, ja nieraz, słuchajcie, na szkoleniu, na szkoleniach mówię, gdzie siedzi dwieście trzysta osób na przykład na sali, teraz akurat mniej, znaczy w tych czasach covidowych, jak jeszcze się dało prowadzić szkolenia, mówię, spójrzcie na siebie, ludzie patrzą na siebie. Ja mówię, jak masz na imię? Kasia. Syn Piotrek. Piotrek, spójrz na, na innych. Czy znajdziesz tu jeszcze jednego takiego identycznego Piotrka na tej sali?
No pewnie nie.
Znajdziesz? Nie. Jesteśmy, każdy z nas jest unikalny.
Unikalny.
Nie ma takiego drugiego. Być może gdzieś klony nasze w kosmosie są, ale nic o tym nie wiemy. Jesteśmy unikalni. Jesteśmy wszyscy potrzebni jeden dla drugiego. Zostaliśmy, przepraszam za techno, na technologiczne podejście, opracowani, zaprojektowani, stworzeni w sposób po prostu rewelacyjny. Tylko my sami sobie przeszkadzamy. My sami siebie psujemy i oczywiście mamy pretensje do głównego konstruktora, konstruktora, głównego technologa.
Mhm.
Coś spieprzyłeś, człowieku. Znaczy, spieprzyłeś Boże na przykład, tak? Ja to bym lepiej to zaprojektował. <laughs> Brak pokory i głupota zwyczajna. A więc przeszkadzamy sobie. Trzeba, słuchajcie, zacząć dbać o siebie, o swoje ciało, które jest naszym kosmicznym skafanderkiem. To jest nasz pojazd, który nas wozi codziennie, który z nas nosi. Zwróćcie uwagę na to, co powiedziałem. Czy ja powiedziałem, że my jesteśmy ciałem w domyśle?
Jeżeli mówimy o sobie, mówię o sobie, Janusz staje przed lusterkiem, na przykład mówię, Januszek, ale masz piękne ciałko, masz kurde swój PESEL, już masz swoje latki, ale masz dalej jędrne, sprawne ciało, piękną skórę, mięśnie, wszystko. Podobasz się babkom. I, ale co ja powiedziałem? Janusz, masz piękne ciało, czyli moje ciało wcale nie jest Januszem. Zgadza się?
My je nosimy.
My, je, znaczy my jesteśmy, znaczy jakby ciało jest naszym takim nośnikiem, jest naszym pojazdem, naszym ubraniem.
Tak. No tak, tak.
Zdejmuję to koszulkę i dalej jestem Januszem, tak? Nałożę inne ciuchy, mogę włożyć worek pokutny i dalej będę Januszem. To jest tylko nasze ubranko. Ale ponieważ mamy tutaj na Ziemi, na planecie materii to ubranko, to mamy o to dbać, o to ubranie, bo ono zostało nam dane. A więc to jest jedzenie, to jest picie, to jest czyszczenie psyche, stresów. Mamy, wszyscy się stresujemy, tylko pytanie, a jak do tego podchodzimy? Zobaczcie, ta dzisiejsza sytuacja, wiecie, z tym, z tą czapką taką, wiecie, władcy, korona.
Mhm.
Czego my się tak naprawdę boimy?
Królewską.
Jezu, muszę się zaszczepić, bo inaczej umrę. I tak umrzesz. No ale, ale ja nie chcę przedwcześnie. A skąd ty wiesz, że będzie przedwcześnie?
Jak to yy, leciał ten żart? Nie traktuj życia zbyt poważnie, bo i tak nie wyjdziesz z niego żywy.
No, no. <laughs> Tak jest. Właśnie, dobre. Właśnie o to chodzi. Tak. A więc czego my się tak naprawdę boimy? Słuchajcie, pewnie dziewięćdziesiąt dziewięć naszych czarnych scenariuszy na sto i tak wędruje w, do kosza. I teraz pytanie, co w nas wtłoczono? Wtłaczany co nas jest codziennie strach. Strach. My wszystkiego się mamy bać. Zobaczcie media, te, te... Wiecie, jakie słowa mi się cisną, jak mówią o mediach, albo przemilczymy, tak jest.
Ale przemilczymy już.
To są sprzedajne media, straszą. Już umarło tyle, kłamią przy okazji, manipulują, nawet nie ma o czym mówić, sami doskonale wiecie. Więc czego my tak naprawdę się boimy? Jakiej pandemii? Bo ludzie umierają, tak umierają przede wszystkim ci, którzy mają osłabione układy odpornościowe. Ja mam bardzo mocny układ odpornościowy i nie zamierzam umierać. No, proste. I nie dam się przy okazji, mówiąc, zaszczepić w żadnym wypadku. Ktoś powiedział, że władzy nie oddamy chyba po naszych trupach, to ja mówię, no to chyba po trupach innych mnie <laughs> zaszczepili. Ale to mniejsza z tym. Nie. Po prostu trzeba zadbać o nasz organizm, o wysoką jego odporność. I to jest dobre zabezpieczenie przed wszelkimi patogenami. Ale wracamy do stawów.
Bo równolegle na przykład mając takie wspomaganie, żeby odbudować te stawy, żeby zadbać o te stawy, to wzmacniamy cały organizm, wszystko wzmacniamy, i płuca, i serce, i wątrobę, i śledzione, wszystko.
Dlatego też program nazywa się kompleksowy program zdrowia.
Kompleksowy program. I to nie jest branie pojedynczych suplementów, o tak, żeby brać, no to weź witaminę A, weź witaminę D trzy, no dobrze, ale jak nawet wezmę bardzo dobrej jakości tego typu pojedyncze suplementy, ale trzustka nam nieprawidłowo pracuje, bo organizm jest zakwaszony, to te witaminy, minerały najlepsze, najlepszych firm, za które płacicie masę kasy, nie zostaną przyswojone jak, jak, jak potrzeba. No to, to jest coś bezsensownego. Więc tu trzeba całościowo potraktować. Jeżeli mnie boli palec, to znaczy, że całe ciało choruje, tak? Nie ma choroby kolana, nie ma choroby oka, nie ma choroby wątroby. Jeżeli jest choroba wątroby, to znaczy, że cały organizm jest chory. Trzeba zadbać o cały organizm.
Tylko, tylko to jest kwestia podejścia, nie objawowego, tylko przyczynowego.
Podejścia przyczynowego. Znowu, trzeba patrzeć na człowieka holistycznie, czyli całościowo. Jego ciało, czyli soma, jego psychę, czyli choroby są psychosomatyczne, jego emocje, a to wszystko wynika z otoczenia. Mówiliśmy na chyba pierwszym odcinku. Gdzie pracujesz, czy masz mobbing w pracy, czy pracujesz w korpo, czy masz dobre układy, czy dobre układy w rodzinie, czy dobre układy z sąsiadami, z przyjaciółmi. Znaczy z przyjaciółmi się zazwyczaj ma dobre układy, chyba że to są tylko przeżywani przyjaciele i tak dalej. Wszystko na nas oddziałuje. Media na nas oddziałują, dlatego że od wielu lat nie mam telewizora, nie słucham tych dziadostw. Na własną rękę szukam informacji, a nie nasycam się cały czas bach, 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 źle, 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 źle.
Wtedy w pewnym momencie ze strachu można byłoby z domu nie wyjść.
Dokładnie, ale tu chodzi o to, żeby...
No i tak, i tak ludzie często już nie wychodzą.
Żyjemy w obozach, tu już tak rozszerzając troszeczkę temat, miało być krótko. Mieszkamy w blokach.
Zaraz będziemy kończyć. W klat- z klatką.
Blok ma klatkę.
Tak.
<laughs> Zrozumcie, kochani, jak to brzmi.
Pytanie, kto zwraca na to uwagę?
Kto zwraca uwagę?
Na te słowa?
Dalej. Słuchajcie, szczepionki wam zapewnią bezpieczeństwo. A zobaczcie, jak zmieniono znaczenie słów. Bezpieczeństwo bez pieczy. A co to jest piecz? Piecza? Z jakiegoś starosłowiańskiego opieka. Jestem bez pieczy. Bezpieczny, czyli w tym <laughs> ludzkim no, powinien być, być zaopiekowany.
Bez opieki.
A jestem bez opieki, bez pieczy. A ja jestem w pieczy. Jestem cały czas w pieczy.
Zaopiekowany. Wszechświat działa, dostarcza pomysły. I teraz wam też dostarczamy pomysł, informację. Co z tym każdy zrobi, to jest jego sprawa. Została nam dana wolna wola i wola człowieka, nawet upadłego, kiedyś to przeczytałem, ma być uszanowana. Więc my mamy, możemy dostarczyć informacji tylko, tak? Ale wracając jeszcze do tego zdrowia, do tych stawów. Sen. Przyznam wam się, grzeszę tutaj straszliwie. Już zacząłem się kłaść około dwunastej, a często pierwsza, druga. Rozwala totalnie. Wpływa na cały organizm, a więc wpływa na stawy. Yy, mówiłem ćwiczenia. To nie chodzi o ciężkie ćwiczenia. Wstań, o której wstajesz? O szóstej. No to wstań e, e, o piątej pięćdziesiąt pięć. No wiesz, ale nie mogę. Ale dlaczego nie możesz? No dlaczego nie możesz? O piątej pięćdziesiąt pięć. Pięć minut ćwiczeń.
Mhm.
Bardzo prostych. Len- ćwiczeń dla leniwca. Możliwe, że e, przyjdzie czas, że pokażemy takie ćwiczenia. Taki cykl zrobimy. Ćwiczenia z Januszem przykładowo. No i <laughs> każdy to może robić.
Szykuje się ciekawie.
Jeżeli ja to mogę robić, jeżeli Piotr, jeżeli wielu innych, to znaczy, że wy też, wszyscy. Tylko trzeba w to uwierzyć i się wziąć za buźkę i zrobić to dla siebie samego. Co tam, synek jest?
Dokładnie, no kwestia, kwestia samodyscypliny tak na dobrą sprawę.
Samodyscyplina, ale to wiecie, jaka, jaka to jest przyjemność mieć takie poczucie, że mam zdrowe, sprawne ciało. Zrobisz, yy, tak jak ja potrafię, no powiedzmy rano godzinę sobie robić. Dam sobie czadu, ja no, traktuję się trochę czasami bez litości, ale później, Jezu, prysznic i na koniec zimna woda. Naprawdę. I to poczucie takiego rześkiego, zdrowego, sprawnego ciała. Wychodzisz gdzieś tam na podwórko do sklepiku, idziesz, nogi jak na sprężynach ci chodzą, energia się rozpiera, masz wrażenie, że fruwasz. To jest fantastyczne dopiero.
<laughs> Dokładnie.
Jak wam się to podoba, kochani? Wizja. Wizja zdrowych, sprawnych ludzi, ze zdrowymi mózgami, ludzi życzliwych, uśmiechniętych, pełnych radości, niezaszmaconych.
No właśnie, bo najpierw trzeba zobaczyć jeszcze te uśmiechy u ludzi na twarzach.
Tak, zobaczmy uśmiechy na swoich własnych twarzach, kochani. No, co jeszcze, Piotrek?
Nie ma nic fantastyczniejszego, jak zobaczyć uśmiechniętą osobę na ulicy. Naprawdę.
Słuchajcie, w ogóle mamy potężną grupę ludzi, z którymi współpracujemy, którzy byli na tych kuracjach. Ja też kiedyś, to był końcówka dwa tysiące dwunastego roku, mój znajomek, o, znaliśmy się, namawiał mnie do tego. Pół roku mu odmawiałem. <laughs> No więc ja wcale nie jestem lepszy niż wy. Pół roku odmawiałem mu tego. Nie, nie będę korzystał. Nie, nie chcę i koniec. Dopiero jak go zobaczyłem, tam mówię w którymś odcinku, jak zobaczyłem go, Boże, w pierwszym odcinku powitalnym.
Mhm.
Jezu, szok. Biorę to.
No i wiecie, człowiek zapłodnił sobie mózg, bo był przyzwyczajony do czegoś innego. I dzisiaj wielu moich znajomych, jedni się odsunęli i bardzo dobrze, bo Janusz coś wymyśla i na to miejsce przyszli zupełnie inni ludzie, fantastyczni, pomogli sobie i teraz pomagają innych, bo oni wzięli sobie po prostu jako, jakby to powiedzieć, za punkt honoru, mnie ktoś pomógł, ja teraz mogę pomagać innym. Chcę pomagać. Oczywiście tylko tym, którzy zechcą, żeby im pomóc.
Którzy zechcą, dokładnie. No to jest to, co mówiłem wcześniej.
Nic na siłę.
E, to jest naprawdę fantastyczna sprawa i ciężko się tym po prostu nie podzielić.
Tak. A przy okazji jeszcze raz, bo ciągle to poruszam, bo ludzie, no to niech pan powie. A co mam ci powiedzieć? Jakie produkty, z jakiej firmy i tak dalej, i tak dalej. To nie jest tak. Dlatego, że każdy takie, tak, taki problem wymaga konkretnej, indywidualnej rozmowy. Dlatego nieraz no, dzwonimy, dobrze byłoby, żebyśmy się spotkali indywidualnie, wykonać takie fajne podstawowe pomiary, żeby wiedzieć, co tam w tym organizmie, powiedzmy, drzemie. Bardzo proste, ale bardzo istotne. No teraz akurat to jest problem, no to na telefon ewentualnie, czy na Skype'ie, czy na Zoomie rozmawiamy, ale co wymaga rozmowy?
Mhm.
Ja muszę wiedzieć, co się dzieje w rodzinie, w jego otoczeniu, powyławiać wszystkie różne historie, a nie to, to proszę mi coś, ja muszę spersonalizować takie coś i, i uczę tego wszystkich moich znajomków, którzy chcą propagować ten program.
No to jest wszystko istotne.
Rozmawiaj z człowiekiem, bo to jest jego indywidualna sprawa i mogą być pewne niuanse i trzeba te niuanse uwzględniać. Nie da się inaczej.
Dokładnie, więc słuchajcie, e, tak to, tak to wygląda.
Kończymy?
E, myślę, że e, sami zobaczyliście, że jest to naprawdę bardzo proste. E, no i co?
Stawy mogą jeszcze raz, trzeci odcinek.
Poznaliście.
Stawy mogą działać bez problemu, w jedną, w drugą stronę.
Nic nie, nic nie skrzypi, nic nie chrupie.
Nic nie skrzypi. Wszystko.
A, nog-, a nogę podnosi e, wyżej niż, e, niż ja.
No, kopię ponad głowę jeszcze Piotrka, tak.
Ja sam nie podniosę tak nogi.
<laughs> Wszystko można.
Ale nieważne, słuchajcie, e, takie są te zasady.
Wszystko można.
Jeżeli to Was zainteresuje, możecie się też do nas e, po prostu...
Jest mail tam chyba do e, książki, tam pod spodem.
E, tak, jest e, w opisie, znajdziecie, w opisie znajdziecie naszego maila, e, książki Janusz Dąbrowski małpa gmail kropka com.
Więc piszcie. Tak.
E, także możecie napisać do nas maila, podpytać.
Czy odpowie Piotrek, czy odpowie ja, czy przekierujemy do kogoś innego, bo nie zawsze możemy, do tych ludzi, do których mamy zaufanie, którzy mogą wam pomóc, przekierujemy was i oni z wami porozmawiają, będziecie mieli kontakt i tak dalej.
Dokładnie.
I to są ludzie, do których, do których mam zaufanie, bo oni przeszli masę szkoleń u mnie, yy, przeczytali masę moich książek, yy, przeszli przez te kuracje wie, wielomiesięczne, niejednokrotnie, przynajmniej trzy czteromiesięczne i oni znają od podszewki, jak to działa i mogą naprawdę fantastycznie doradzić, pomóc.
Dokładnie. A... Mhm.
Dokładnie. Więc e, jeśli się odezwiecie, super, jeśli nie, myślę, że i tak e, dostaliście tutaj kawałek naprawdę <laughs> ciekawej wiedzy podanej w przystępny sposób.
Ale to ocenią nasi obej słuchacze, widzowie, widzowie, tak.
E, widzowie, widzowie.
Słuchacze, widzowie.
E, dobra, to w takim razie to jest moja e, subiektywna e, opinia w takim razie. Słuchajcie, do widzenia, do zobaczenia, dzięki tato e, i do zobaczenia w kolejnej serii.
To dzięki. <laughs> Trzymajcie się. I trzymajcie tych pięć paluchów, trzymajcie zdrowie w garści.
Dokładnie.
No. To na razie.
Cześć, hej. <laughs>
Pa.